Za siedemnaście minut godzina ósma i to jak? Niekryty krytyk teraz.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Bureczko! Zawsze mi się wydawało, że moje niezdrowe zamiłowanie do fast foodów jest nie tylko niezdrowe, ale też ślepe i bezwarunkowe. Wiecie, dopóki nas zawał serca nie rozłączy. Jest jednak na tym świecie ktoś, kto za obrzydliwie tłuste frytki i równie pysznego hamburgiera z nadmierną ilością wszystkiego, co pani Gessler uznałaby za skandalicznie obrzydliwe, zrobiłby jeszcze więcej. Czternastoletnia Felin Ritz miała tak ogromną ochotę na dwa cheeseburgery, że postanowiła zaproponować dwóm panom jakże atrakcyjną wymianę usług. Atrakcyjną oczywiście dla czternastolatki, bo dwa cheeseburgery piechotą nie chodzą, a kilka intymnych chwil w fast foodowej toalecie to przecież dla czternastolatki w dwudziestym pierwszym wieku nie jest niczym nadzwyczajnym. Za moich czasów wprawdzie chodziło się do rodziców, żeby dali na coś do jedzenia, ale najwyraźniej ja żyłem na poziomie trudności easy albo wręcz noob. Tak czy srak, sprawa wyszła na jaw, czternastolatka tłumaczyła policji, że nie zrobiła nic złego, bo ma, uwaga, już nie czternaście, a piętnaście lat, więc ma pełne prawo brać sprawy we własne ręce. <laughs> Oczywiście nic to nie dało, bo strony tej wymiany barterowej nie zapłaciły przecież podatku. To jest nielegalne. Wychodzi na to, że dzisiaj galerianki nie są już modne. Teraz liczą się fast foodianki, czyli jak kupisz mi loda z polewą. Miłego dnia i do zobaczenia w Maku, mówił Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.